Dzień dobry Państwu. Mówi do Państwa Teresa Garland, prezydent elektorski Rzeczypospolitej Polskiej, Tymczasowa Rada Stanu Narodu Polskiego, Społeczny Komitet Konstytucyjny. Zwracam się dzisiaj do Pana Mariusza Kamińskiego, koordynatora służb specjalnych. Zwracam się do niego dlatego, że czuję się zagrożona działaniami ze strony psychiatrów już w tej chwili. Dlatego, że poprzez działania, które zostały dokonane w dniu przedwczorajszym, czyli w dniu 23 lutego 2023 roku, aktualnie znajduję się w rękach psychiatrów. To znaczy zostałam przymusowo po prostu zawieziona tam przez funkcjonariuszy ABW z Krakowa na badanie psychiatryczne do Krakowa i niestety to było na ulicy Olszańskiej 5. Niestety tak się stało, że weszłam do gabinetu, to znaczy zostałam wepchnięta, bo ja do gabinetu wchodzić nie chciałam, dlatego że ja zdecydowałam, że nie będę poddawała się badaniom psychiatrycznym. I mam do tego prawo, mam do tego podstawy. I teraz chcę powiedzieć, że doskonale Pan pewnie wie, jak działają psychiatrzy, że nawet na podstawie, jak osoba tylko wejdzie do gabinetu, oni uznają, że badanie zostało przeprowadzone. Jest to oczywiście niesłuszne, jest to oczywiście niezgodne z prawem, ale z tego, co ja słyszałam, to tak właśnie działają. A potem wsadza się ludzi do psychiatryków. No i teraz właśnie w związku z tym zwracam się do Pana, aby więcej takich sytuacji nie było. Wezwanie koordynatora służb specjalnych do zrobienia porządku w ABW. Szanowny Panie Mariuszu, w dniu 23 lutego 2023 roku zostałam gwałtem porwana przez funkcjonariuszy Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego z Krakowa. Działali oni w świetle rzekomego prawa, to jest na podstawie postanowienia prokuratora Prokuratury Okręgowej w Szczecinie, pani Katarzyny Żukrowskiej. Było to postanowienie z dnia 9 lutego 2023 roku, które to postanowienie w swej istocie było aktem przestępczym, bo niezgodne z zawsze obowiązującym prawem naturalnym, niezgodne z zasadami cywilizacji łacińskiej, niezgodne z konstytucją, ale i niezgodne z prawem stanowionym. Zatem realizacja wyżej wymienionego postanowienia nie powinna była zostać dokonana. Postanowienie powinno było zostać najpierw przebadane pod kątem jego zgodności ze wszystkimi przynależnymi Polakom wyżej wymienionymi prawami, a potem ewentualnie realizowane.
Tak się jednak nie stało i Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego to postanowienie, a w rzeczywistości ten akt przestępczy zrealizowała. Teraz będę się odwoływać do sądu, będę robić zażalenie, ale fakt niesłusznego zatrzymania mnie i wepchnięcia mnie siłą do gabinetu psychiatry wbrew mojej woli już nastąpił. PRZEMOC państwa w stosunku do niewinnego obywatela już nastąpiła. Co pan na to? Czy to jest pana zdaniem słuszne postępowanie Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, która panu podlega? Ja tylko zwrócę uwagę, panie Kamiński, że najpierw takie orzeczenie, takie postanowienie o zatrzymaniu osoby i doprowadzeniu na badania psychiatryczne powinno było zostać przeanalizowane i ja powinna mieć była możliwość po prostu odwołania się od tego do Was nawet bezpośrednio, którzy przyszliście, żeby mnie aresztować. Ale tak nie było i dlatego ja tutaj apeluję i to publicznie, aby taka procedura była, żeby nie było tak, jak stało się z moją osobą. Bo ja teraz nie wiem, co będzie dalej, ale jeżeli coś mi się stanie i zostanę wpakowana do psychiatryka i tam zginę, albo mnie zamordują, naszprycują mnie lekami, to ja jako odpowiedzialnego oczywiście tutaj zgłaszam pana, panie Mariuszu Kamiński, ale również zgłaszam i pana Zbigniewa Ziobrę, któremu podlega pani prokurator Katarzyna Żukrowska, która pomimo wielu moich pism, niestety, ale na siłę po prostu działała od samego początku, gdyż ja uważam, że celem było tylko i wyłącznie wpakowanie mnie do psychiatryka. Tak uważam i mam na to dowody, dlatego że pisałam do niej wielokrotnie, przedstawiałam jej moją opinię, przedstawiałam jej dokumenty, jednocześnie wysyłałam jej pisma żądające, aby zwróciła się do Trybunału Konstytucyjnego, czy to jest zgodne z konstytucją w ogóle takie po prostu wysyłanie przymusowe ludzi na badania psychiatryczne. No niestety, jak widać, pani Żukrowska tutaj też po prostu nie zabezpieczyła ochrony moich praw człowieka, bo jeżeli by zabezpieczyła, to po prostu by wysłała pismo do Trybunału Konstytucyjnego i zawiesiłaby sprawę do momentu rozstrzygnięcia przez Trybunał Konstytucyjny, czy w ogóle wysyłanie ludzi na badania psychiatryczne jest zgodne z konstytucją. Tego, jak widzimy, nie zrobiła. Dlatego tutaj też również jest jakby kamyczek do ogródka pana Zbigniewa Ziobry. Teraz dalej odczytam to moje wezwanie do koordynatora służb specjalnych, do pana Mariusza Kamińskiego. To zostało również wysłane drogą e-mailową w dniu dzisiejszym w godzinach nocnych, to jest w dniu 25 lutego. I mam nadzieję, że zostanie to przyjęte pozytywnie i że jakieś zmiany pozytywne nastąpią. Sposób zatrzymania mojej osoby, czyli gwałt siłowy w celu przymusowego zawiezienia mnie na badania psychiatryczne, pozostawia wiele do życzenia w świetle realizacji przez funkcjonariuszy państwa polskiego wszystkich przynależnych Polakom praw, w tym prawa naturalnego i zasad cywilizacji łacińskiej. Okazało się, że funkcjonariusze ABW nie znają podstawowych praw człowieka, w tym prawa naturalnego, nie znają zasad cywilizacji łacińskiej, w wyniku czego <clears throat> nie są zdolni do przeprowadzenia interwencji w sposób cywilizowany, to jest na prawie i ewentualnie z użyciem siły, ale w celu realizacji prawa. Lecz przeprowadzają, bo tak było w moim przypadku, interwencję tylko i wyłącznie przy użyciu siły, popartej bezprawnym, niesprawdzonym pod kątem ochrony praw człowieka przestępczym aktem prawnym, czyli tym postanowieniem, które wydała po prostu Katarzyna Żukrowska, prokurator Prokuratury Okręgowej w Szczecinie. W moim przypadku zadziałali jak automat. Jest postanowienie, musi być zatrzymanie. Bez żadnego namysłu, bez żadnego rozeznania sprawy. Wykonali zlecenie, niczym hitlerowcy podczas II wojny światowej. Oczywiście wiem, że mają swoje procedury, bo mi powiedzieli, że mają procedury. Tylko ja chcę zauważyć, że prawo jest ważniejsze od procedur. I to muszą wiedzieć wszyscy funkcjonariusze państwa polskiego. Kiedy zostałam zatrzymana, chciałam przedstawić im moje racje, by ich poinformować, że wykonując to postanowienie naruszają moje podstawowe prawa człowieka. Chciałam złożyć wniosek o odstąpienie od czynności, gdyż postanowienie, na podstawie którego mnie zatrzymali, by doprowadzić mnie do psychiatry, było i jest aktem przestępczym. Niestety nie dane mi było wypowiedzieć się, nie mówiąc o jakiejkolwiek możliwości wytłumaczenia kwestii, bo natychmiast zostałam skuta w kajdanki, a przygotowany wniosek został mi odebrany. To było w momencie aresztowania po prostu. Jak się okazało potem już, jak tam im próbowałam tłumaczyć właśnie już w delegaturze ABW w Krakowie, jak się okazało, funkcjonariusze ABW nie mają narzędzi do zweryfikowania, czy postanowienie jest, czy nie jest zgodne z wszystkimi przynależnymi mi prawami.
W tym zawsze obowiązującym prawem naturalnym, z zasadami cywilizacji łacińskiej oraz z artykułem 30 Konstytucji, a więc nie mogli sprawdzić, czy postanowienie nie narusza moich podstawowych praw człowieka. Ja w ogóle zastanawiam się, panie Kamiński, czy funkcjonariusze ABW, którzy mają mnóstwo roboty, mają być po prostu do takich działań w ogóle wciągani. Co to w ogóle znaczy? Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego, poważna agencja, mają chronić nas, ludzi, wewnętrzny porządek, ład i porządek prawny u nas tutaj w Polsce. Mają jednocześnie bronić nas przed jakimiś obcymi agenturami. I co? Co oni robią? Po prostu są im zlecane po prostu jakieś wykonywanie czynności, których w ogóle nie powinni mieć w ogóle dostępu do takich rzeczy. Ale w związku z tym, że tak się stało, panie Kamiński, to ja tutaj mam pewien wniosek i żądam natychmiastowego wdrożenia tego, co teraz przedstawię. W związku z tym, że system sądownictwa w Polsce, w tym i prokuratura, są w głębokim prawno-moralno-instytucjonalnym kryzysie, a ludzie tam pracujący, mając zapewnioną bezkarność, w sposób bezwzględny i bezkarny łamią podstawowe naturalne prawa człowieka oraz konstytucję, nie ponosząc za swoje działania krzywdzące ludzi żadnych konsekwencji. Wnoszę o punkt pierwszy. Pilne przeszkolenie wszystkich funkcjonariuszy ABW z prawa naturalnego, z zasad cywilizacji łacińskiej oraz przepisów konstytucji, ze szczególnym uwzględnieniem artykułu 30 Konstytucji, który mówi: przyrodzona i niezbywalna godność człowieka stanowi źródło wolności i praw człowieka i obywatela. Jest ona nienaruszalna, a jej poszanowanie i ochrona jest obowiązkiem władz publicznych. Punkt drugi. Wnoszę o pilne ukonstytuowanie w każdej delegaturze ABW wewnętrznej komórki osób, które zostaną przeszkolone z prawa naturalnego, z zasad cywilizacji łacińskiej i z zapisów Konstytucji. Wnoszę o wydanie do wszystkich delegatur ABW zalecenia, by odstępowali od wykonywania zadań, postanowień, orzeczeń sądowych czy prokuratorskich, czy policyjnych, kiedy istnieje wątpliwość co do ich zgodności z zawsze obowiązującym prawem naturalnym, z zasadami cywilizacji łacińskiej i z konstytucją, a w szczególności z artykułem 30 Konstytucji.
Takie wątpliwe akty powinny być przebadane przez komórkę wewnętrzną ABW i przesłane następnie do ostatecznej weryfikacji do Ministerstwa Sprawiedliwości. Minister Zbigniew Ziobro dostał już wytyczne co do powołania Trybunału Prawa Naturalnego, który takie wątpliwe kwestie będzie mógł weryfikować. W załączeniu również przesyłam, zostało to wysłane do Pana drogą mailową, praktyczne kompendium z prawa naturalnego oraz opracowanie Godność człowieka jako źródło podmiotowości prawnej i granica władzy. Opracowanie jest to autorstwa pani Tatiany Hałwin. Jednocześnie postscriptum będę wdzięczna za interwencję ABW w Szczecinie i w Gdańsku, by oddali mi moje rzeczy, które ABW mi zabrało w dniu 30 listopada 2022 roku podczas przeszukania mojego domu. Jest to moja własność i nie ma żadnych podstaw, ani zasadności, ani celowości, żeby ABW nadal przetrzymywało między innymi dwa moje całkowicie nowe komputery, które nie zawierają żadnych danych. No i proszę mi oczywiście przesłać informację zwrotnej o sposobie załatwienia wszystkich wynoszonych przeze mnie kwestii na adres nie mailowy, tylko na adres ten pocztowy w Skawinie.